Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Nazywam się Paweł Kowalewski i jak pewnie Państwo zauważyli z poprzednich filmów, skupiam swoją aktywność zawodową przede wszystkim na profesjonalnych negocjacjach biznesowych. Dzisiaj nietypowo, dlatego że dzisiaj chciałbym zareklamować artykuł, jaki pojawił się w ostatnim wydaniu Gazety Małych i Średnich Przedsiębiorstw, w wydaniu majowym, pod tytułem Negocjacyjne kapelusze. O co chodzi z tymi negocjacyjnymi kapeluszami, z różnymi nakryciami głowy, jakie czasami negocjator musi nakładać sobie na głowę. W negocjacjach bardzo często bywa, że idziemy w ramach zespołów. Niestety rzadko zdarza się, iż zespoły przed rozpoczęciem procesu negocjacji określają, w jakiej roli będą poszczególni członkowie zespołu negocjacyjnego. To powoduje, że ludzie idą nieprzygotowani, każdy chce mówić, albo nikt nie chce mówić, mamy paru liderów, nikogo, kto pilnuje porządku w procesie negocjacyjnym. Druga strona może bardzo łatwo rozegrać taki zespół. Istnieje duży kłopot z realizacją strategii negocjacyjnej. Każdy może mieć po prostu inny pomysł, w którym momencie użyć jakiego argumentu, albo w którym momencie zapytać o coś, albo w którym momencie położyć na negocjacyjnym stole propozycję. Dlatego dużo lepszym rozwiązaniem jest podzielić negocjacyjny zespół na poszczególne role. Wykorzystuje się tutaj aspekt psychologiczny, który zresztą przyszedł, o ile to są dobre informacje, z Chin, polegający na tym, że Człowiek z psychologicznego punktu widzenia, który uczestniczy w procesie, jest w nim zanurzony. On mówi, on składa propozycje, on zadaje pytania, on słucha odpowiedzi, on odpowiada na pytania drugiej strony, widzi i rozumie z procesu negocjacyjnego mniej więcej 50% tego, co widzi i rozumie człowiek, który te negocjacje tylko obserwuje. Dlatego wykorzystanie maksymalne siły negocjacyjnego zespołu przede wszystkim polega na tym, że w takim zespole powinna być osoba, która nie będzie partycypowała w negocjacjach. Ona będzie oglądała, ona będzie analizowała. Jej rolą i podstawowym zadaniem będzie analiza, co się dzieje podczas procesu, czy co się dzieje na tym negocjacyjnym stole. Zauważcie Państwo, że bardzo często w różnych innych aspektach życia mamy podobną sytuację. Trener piłkarski, który decyduje o strategii, ułożeniu zespołu i w ogóle grze, nie uczestniczy w tej grze. Czy na przykład, nie wiem, wielkie bitwy, nigdy generał, który kieruje tą bitwą, nie biega z mieczem czy z karabinem, tylko patrzy z jakiegoś pobliskiego wzgórka, czy no w chwili obecnej oczywiście są inne sposoby obserwacji i analizuje ten proces kompletnie z boku. Ale w artykule będę się odnosił również do tego, co zrobić, kiedy będziemy, czy będziecie Państwo musieli iść na negocjacje sami. No bo wtedy jak wykorzystać tą rekomendację negocjacyjnego zespołu, kiedy jestem pojedynczą osobą na negocjacjach. I tutaj doczytacie się Państwo, ja już nie będę mówił, bo nie będę spoilerował Państwu całego artykułu, o wykorzystaniu przerw, właśnie zmianie tych negocjacyjnych tytułowych kapeluszy, czyli tego, że podczas przerwy, muszę dużo brać przerw i podczas przerwy starać się analizować proces z punktu widzenia obserwatora, z punktu widzenia takiego pomocnika i z punktu widzenia prowadzącego. Bardzo pomagają też taka technologia czy technika trzech pokoi Disneya, czyli pokoju krytyka, pokoju realisty i pokoju optymisty, żeby się tak na moment zanurzyć. Ale o tym przeczytacie Państwo już więcej i bardziej dokładnie w artykule. Polecam artykuł w najbliższym czasie również znajdzie się na moim profilu LinkedIn i na stronie internetowej, do lektury którego bardzo serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo.